Wódka, etanol, alkohol rozbija rodziny. Rozbija rodziny, wiem jak jest, jak było już u mnie. Był taki okres, w pewnym momencie ja mam kochającą akurat żonę, ona swoim oczekiwaniem, cierpliwością, ona pomogła mi wyjść z mojego nałogu. Ale pamiętam ten okres taki, że gdzie może minęło pół roku, tak sobie leżę na łóżku, patrzę w komórkę, tak szukam słowa kocham cię. I tego słowa nie znalazłem. Zrobiło mi się tak smutno, taki żal. Porozmawiałem z Ulą, z żoną. No i zobaczyłem w jej oczach obojętność. Taką bezsilność. I to dało mi do myślenia, że Mariusz, to jest może moment, kiedy trzeba pomyśleć nad swoim zachowaniem. Nie u wszystkich tak jest, że alkohol ogólnie gdzieś potem znika. Przez alkohol dużo rodzin po prostu się rozpada. Dużo rodzin ma ból taki wewnętrzny, taki rozdarcie, takie współuzależnienie, można powiedzieć, dzieci, żony, męża, gdzie chęć pomocy czasami przewyższa własną wartość, poczucie własnej wartości tej osoby, która jest z człowiekiem uzależnionym i jest ciężko. Dlatego dobrze jest konsultować takie sytuacje, nie bać się przede wszystkim, nie bać się, bo strach przed, nie wiem, pójściem do kogoś, do specjalisty, powiedzeniem, że mamy problem przyznania się do tego, może ograniczyć nam swobodę w ogóle życia. Swobodę życia.